Siemka, ogólnie istnieje Discord społeczności, ostatnio solidnie przerobiony i trochę bardziej aktywny. Z racji świąt zbliżają się eventy prowadzone między innymi przeze mnie i innych członków administracji. Jeśli jesteś zainteresowany, to serdecznie zapraszam. Link w opisie. Tymczasem właściwa część materiału. Organizujesz mały wypad do lasu, aby zrelaksować się ze znajomymi. Nie wiesz tylko, że jest to terytorium opanowane przez potwory podobne do tych z bajek dla dzieci. Widzisz bestie powoli zbliżające się w twoim kierunku i nie wiesz co robić? Świetnie trafiłeś. Zostaw suba, dzwoneczek i rozsiądź się wygodnie. Ja jestem xen i dzisiaj spróbujemy pokonać mutanty z filmu Kubuś Puchatek Krew i Miód. Film zaczynamy od małego zarysu tego, co działo się do tej pory. W stumilowym lesie chłopiec o imieniu Krzysztof Robin znalazł nikomu nieznane dorastające istoty wynaturzenia. Znał je pod nazwami Sowa, Królik, Kłapouchy, Prosiaczek oraz Kubuś Puchatek. Dzieciak zignorował jakiekolwiek zagrożenia i uznał, że świetnym pomysłem jest zaprzyjaźnienie się ze stworzeniami. Przynosił im jedzenie, ale po latach chłopak olał całkowicie przyjaciół, z którymi dorastał i tym samym skazał ich na śmierć głodową w czasie zimy. Mutanty zmuszone były pożreć osiołka, aby przeżyć. Przez to wydarzenie oszalały i uznały Krzysia za śmiertelnego wroga, podobnie jak całą ludzkość. Tak kończy się dotychczasowa historia. My tymczasem przenosimy się do aktualnych wydarzeń. Już lekko podrośnięty chłopak wraca do stumilowego lasu razem ze swoją narzeczoną, aby pokazać jej wcześniej wspomniane wybryki natury. Dziewczyna nie do końca wierzy w istnienie ekipy ze stumilowego lasu. Po krótkiej przyprawie wreszcie trafiają na chatkę, w której mieszka żółty niedźwiadek, ale wszystko wygląda inaczej niż zapamiętał. Czarnowłosa sensownie chce się stamtąd zwijać, ale ten typ ewidentnie prosi się o kłopoty. Człowieku, nawet jeśli te stworzenia istniały, to wychodzi na to, że je od siebie uzależniłeś, a później całkowicie olałeś. To coś jak z innymi substancjami. Ludzie bez nich czują się zagubieni, nie wiedzą co robić i polegają tylko i wyłącznie na nich. Po takim zjeździe wątpię, że będą chcieli co jeszcze widzieć. Trafiają nawet na grób Kłapouchego. Nie wygląda to za ciekawie. Końcowo wchodzą do starego domu, w którym kiedyś ekipa się bawiła. Znajdują zniszczone i oszpecone zdjęcie chłopaka, a zza drzwi wejściowych dobiegają kroki. No to chyba wpadli jak śliwka w kompot. Udaje im się lekko schować Krzyś pod łóżkiem, a dziewczyna za nim i o dziwo nie zostają znalezieni w sekundzie, w której ten ktoś wszedł do pomieszczenia. Właśnie w ten sposób spędzają, jak się wydaje, całe popołudnie. Kiedy wreszcie uznają, że czas wyjść na zewnątrz, dziewczyna zostaje złapana przez Puchatka i uduszona łańcuchem. Typiara miała rację, nie powinno ich tu być. Wystraszony doktorek trafia na Puchatka, błaga go o pomoc, ale jest ignorowany. Dokładnie takie samo traktowanie dostaje od prosiaczka. Na samym końcu zaciągają go do jakiejś jaskini, pokazują szkielet osiołka i pieką, a przynajmniej na to wychodzi z rysunków, które nam pokazują. Od początku odwiedzenie starych znajomych po tak długim czasie, patrząc na to, że byli dosłownie mutantami, a ty studiując medycynę, powinieneś wiedzieć, że takie wybryki natury to nic normalnego. Nigdy nie powinieneś tu wracać. Dziewczyna próbowała być wsparciem i nie można jej za to winić, Nawet próbowała przekonać Krzyśka, że nie powinni tutaj być, ale ten się uparł. Wydaje mi się, że nie można przesadzać w żadną ze stron. Znaczy za bardzo wspierać, ani za bardzo olewać. Schowanie się pod łóżkiem to, tak jak już często wspominamy, czysta głupota. Brak możliwości manewru, przeciwnik od razu nas zauważa i ma nad nami pełną kontrolę. Pakowanie się w coś takiego to proszenie się o znalezienie. Trochę lepiej zachowała się jego druga połówka, ale musiała mieć niesamowitego farta, że nie zauważył jej lekko przed położeniem się. Jasne, nie było zbyt dużego pola do manewru, pomieszczenie wydawało się dosyć puste, ale było okno. Nie wydaje się, jakby dzieliła ich duża odległość od ziemi, więc jak na moje warto spróbować. Przede wszystkim jednak warto tu nie być. Miejsce zmieniło się na gorsze, byliśmy w stanie zobaczyć grób jednej z postaci i dziwne czerwone ślady na naczyniach. Dodatkowo zaparkowany jest tutaj albo pojazd, albo jego wrak. W każdym razie nie wygląda, jakby leżał długo w wilgotnych leśnych warunkach, więc coś musiało go tutaj zaholować. Patrząc na to, że w grę wchodzą mutanty, obstawiałbym, że poprzedni właściciel dawno gryzie piach. Kiedy już zostali złapani, to chłopak powinien zrobić cokolwiek, czy logicznego, czy nie. Stanie i patrzenie, jak jakiś wybryk natury dusi twoją narzeczoną, to definitywnie świetny pomysł. A tak serio, rzucenie się na oprawcę, dłubanie w oczy, gryzienie, cokolwiek, żeby ją uwolnić i zabrać nogi za pas. A jeśli z jakiegoś powodu ją olewamy, to czas na taktyczną ewakuację w stronę naszego samochodu i upijamy nasze sumienie w soczku jabłkowym.
Próba numer zero jeden jeden dwa, szczepionka numer sześć dwa osiem jeden B pokazuje efekty. Temperatura ciała podmiotu nieznacznie zwiększa się, a agresywne popędy jednostki zostają znacznie stłumione. Wygląda, jakby obiekt przechodził w stan przypominający hibernację. Na razie bez większych zmian. Dalszą część badań opublikuję za tydzień w materiale Jak pokonać jestem legendą. Do tego czasu pozostaje mi tylko przeżyć.
I wreszcie poznajemy nasze faktyczne protagonistki. Maria boryka się z jakimiś problemami. Właśnie z tego powodu siedzi teraz u psychologa na kanapie. Według doktorki najlepszym pomysłem byłoby wyjechanie w jakąś głuszę, aby się zresetować i zrelaksować. Lekki przeskok w czasie i plan zrealizowany dosyć szybko. Szkoda tylko, że jedna ze znajomych solidnie się spóźni. Oczywiście, że dostajemy kliszę z niby opuszczoną stacją benzynową. Miejsce wygląda na ruinę i dokładnie nią jest. Dostajemy jeszcze tani jumpscare od rodziny właściciela. Co wnosi ta scena? Nie interesujcie się, bo kociej mordki dostaniecie. Siemka, już ogłaszałem na Discordzie i na karcie społeczności, ale jeśli jeszcze nie wiecie, to został otwarty Patronite. Jeśli podoba ci się to, co tworzę, teraz możesz mnie wesprzeć. Patroni niezależnie od progu będą mieli dzień wcześniej dostęp do nieocenzurowanych filmików. Głosowania na kolejne materiały będą przeniesione właśnie tam. Dodatkowo, jeśli jesteś członkiem Discorda, uzyskasz specjalną rangę oraz kiedy zbierze się nas już na tyle, jest opcja zagrania ze mną. Do niczego nie zmuszam, jest to dobrowolna forma wsparcia, nie zamierzam wstawiać dodatkowych filmików tylko na Patronite, chociaż jeśli zostaną zdjęte z YouTube i nie uda mi się ich przywrócić, no to będą dostępne na wcześniej wspomnianej platformie. Teraz czas na właściwą część materiału.
Ostatecznie spotykamy się ze wszystkimi na miejscu. Postacie są tak puste, że nie warto poznawać nawet ich imion. Wszystkie znajome oddają swoje telefony, żeby się wyciszyć. Pamiętacie, w lesie dziś nie zaśnie nikt? Tia, zostawienie telefonów poza swoim zasięgiem to świetny pomysł. Zwłaszcza w wypadku zagrożenia czyjegoś życia, gdzie nawet sekundy mogą być na wagę złota. Szósta osoba, która się spóźniła i do tego zgubiła, próbuje dodzwonić się do reszty, ale... no tak. Spacerując po lesie zauważa kogoś w czerwonej koszuli i w żółtej skórze, biegnącego prosto na nią i kieruje się do jakiegoś garażu. Ten ktoś biegnie za nią, ale chowa się pod jakąś maszyną. Magicznie niezauważona. No peleryna niewidka z Harry'ego Pottera przy tych kryjówkach nawet się nie umywa. Ruda wychodzi i zostaje topless przez oprawcę. Krzyczenie nie rób mi krzywdy, kiedy typ jest już w trakcie wkładania cię do rozdrabniarki drewna, na pewno dużo da. Bardzo szybko twarz dziewczyny zmienia się w papkę, podobnie jak cała reszta. W sumie to nie za wiele mogliśmy zrobić, oprócz przeżycia tego idiotycznego scenariusza. Jedyne co trzeba było zrobić, to nie odchodzić od samochodu w samym środku ogromnego lasu. Pomijając fakt życia w nim mutantów, skąd mamy wiedzieć, jakie jeszcze stworzenia okupują okolice? Jakim cudem w ogóle miała tam zasięg? Dobra, mniejsza, pościg. Gdzie powinniśmy uciekać? Do samochodu. Gdzie ona uciekała? Do jakiejś nory. W momencie, w którym usłyszała, że prześladowca wszedł za nią inną drogą, powinna dać w długą do auta przez dokładnie tę samą ścieżkę, którą weszła. Jasne, przeciwnik ruszy w pościg, ale patrząc na to, że obrał okrężną drogę do środka, raczej wybierze też okrężną drogę wyjścia, albo będzie zmuszony bardziej otworzyć bramę. Obydwie opcje wiążą się z kupieniem nam sekund przewagi w pogoni do bezpieczeństwa. Kiedy została złapana, już raczej nic nie dało się zrobić. Wreszcie dostajemy małe przedstawienie, dlaczego cała ta farsa. Maria była u psychologa albo psychiatry z powodu bycia ofiarą stalkera, dosyć natrętnego. Wreszcie pewnej nocy, kiedy ona spała, ktoś wszedł do jej sypialni i próbował ją rozebrać. Policji udało się złapać tego z boka i zabezpieczyć sporo dowodów. Później tego samego wieczoru Landryna idzie do jacuzzi. Po robieniu sobie zdjęć, poza których nigdy nie robiła, i przeglądaniu ich zauważa jakąś dziwną postać w tle. Hehe, jasne. To światło bardzo dużo zmienia. Niech ktoś mi wytłumaczy, jakim cudem nagle całe oświetlenie tak wariuje. Bo nie ma opcji, że uwierzę, że ta mała lampeczka jest w stanie oświetlić tak wiele. Dziewczyna próbuje się zrelaksować, nie wiedząc, że zaraz za jej plecami dwie zmutowane sylwetki już przygotowują atak, a w zasadzie chusteczkę z chloroformem. Zaraz, zaraz, jak one w ogóle wpadły w jego posiadanie i skąd wiedzą, jak ich używać? No nie wydaje mi się, żeby mieli tutaj telewizję, ani tym bardziej, że kilkuletni Krzyś nauczył ich kraść. Mniejsza. Koniec końców dziewczyna budzi się zakneblowana i związana przed odpalonym samochodem. W jej stronę zmierza prosiaczek, ciągnąc za sobą młot wyburzeniowy tylko po to, żeby chwilę jej podeptać. Los kobiety kończy koło samochodu przejeżdżającego przez jej głowę, co niesamowicie bawi prosiaczka. Pozostałe dziewczyny słyszą krzyk i biegną, aby to sprawdzić. Pod domkiem zastają otwarty samochód i mały fan pod kołami. Spanikowane uciekają do środka, gdzie na szybach napisane jest wynocha. No więcej znaków chyba nie potrzebują. Pakować tyłki w troki i jazda jak najdalej stąd. Swoją drogą, jakim cudem typiara, która została w domu, nie słyszała desperackich krzyków Landryny. Cała akcja działa się dosłownie przed domem, a wątpię, żeby miał jakąkolwiek sensowną izolację akustyczną. Oczywiście, że wszystkie myślą, że to ten sam psychol, który stalkował Marię. Ich mini debatę przerywa dźwięk tłuczonego szkła na piętrze. Zauważają puchatka gapiącego się przez okno.
Wreszcie uznają, że dobrą taktyką jest zgarnięcie czegokolwiek do samoobrony. Ustalają, że napastnik próbuje dostać się do domu i nie jest nim stalker. Maria przypomina sobie, że ma schowaną na górze broń, klasyczny rewolwer. Kiedy wychodzą z jej pokoju, Puchatek jest już w środku i szuka kolejnej ofiary. Pozostała dwójka jest w pomieszczeniu, które chyba można określić jako basen. Przez chwilę są bezpieczne, ale to fałszywe przeświadczenie poprawia prosiaczek, ogłuszając jedną z nich, a drugą prowokując do wskoczenia do wody. Widocznie nie lubi łatwych celów i obiera na muszketę w wodzie, z racji, że jest jeszcze świadoma. A ta, zamiast cokolwiek zrobić, wyjść z wody, uciec, zaatakować prosiaczka, po prostu stoi i patrzy, jak ten początkowo próbuje okładać ją łańcuchem, po czym wchodzi do zbiornika z młotem i zamiarem skończenia roboty. Dopiero teraz reprezentantka płci pięknej uznaje, że chyba warto zacząć uciekać, ostatecznie dostając po głowie z wcześniej wymienionego młota. Z racji, że ta druga dalej jest nieprzytomna, zostaje zabrana przez mutanty na jakieś ciekawsze ukrócenie jej żywota. Dziewczyna w niebieskiej koszulce budzi się przywiązana do stołu i super zmysły Kubusia alarmują go o tym fakcie. Pozostałej dwójce wreszcie udaje się uratować towarzyszkę i przekonać, żeby na razie za bardzo nie lamentowała. Ich próbę ucieczki zakłóca czyjś krzyk i jedna z tych pustaków uznaje, że nie mogą zostawić kogoś w potrzebie, więc trzeba im pomóc. Właścicielem głosu jest ledwo żywy Krzyś. Odwiązują go i kolejny krzyk. Jakaś inna dziewczyna, którą zgarnęli dziś rano. W tym samym momencie olewają świeżo uwolnioną ofiarę i próbują pomóc następnej, dosyć mocno skatowanej kobiecie. Tak szybko uporały się z wiązami, że jestem w stanie założyć, że one wcale nie były jakkolwiek zabezpieczone. Ofiara mogła sama się uwolnić i wyjść. To babsko zamiast cieszyć się, że przeżyło, ma jeszcze czelność narażyć bezpieczeństwo całej grupy. No bo co oni jej zrobili w twarz, tym samym zgarnia broń i postanawia, że nie odejdzie stąd, dopóki tamta dwójka żyje. Już całkiem jej odbiło. Oddaje nawet strzały w losowym kierunku. Wreszcie wychodzi prosiaczek i zaczyna się wielkie starcie, a w zasadzie byłoby, gdyby broń miała załadowane więcej niż jeden pocisk. I oczywiście, reszta dziewczyn po prostu patrzy na to, co się dzieje. Wreszcie zostają zauważone przez Puchatka. Wynatorzenie rzuca się w ich stronę i wszystkie uciekają, oprócz jednej. Ta korzysta z peleryny niewidki. Zgarnia młot i nokautuje prosiaczka. Jakimś cudem udaje się nawet go związać, zanim odzyska przytomność i spuścić solidny oklep, czym jak się wydaje pozbywa się hybrydy. Niestety nie reaguje na tyle szybko, aby uniknąć Puchatka. Ten ją łapie i przybija do ściany w stylu Myersa. Zanim pójdziemy dalej, bo zbliżamy się chyba do końca tej tyrady głupoty i kinowego kiczu, chyba warto omówić, co się działo. Pomoc Krzysiowi to czysta głupota, a próba ratowania tamtego łapsztyla jest równoznaczna z proszeniem się o sudoku. Każdy chyba zna zasadę, że w krytycznych sytuacjach najpierw pomagamy sobie, a dopiero później komuś. Przez to, że olały ją dwa razy, możemy uznać, że wszystko, co dzieje się później, to ich wina. Jasne, ta dwójka była skatowana, ale jeszcze żywa. Jeśli tego samego dnia dostalibyśmy się do jakiegokolwiek miasteczka i nakreślili sytuację, maskując oczywiście informacje o mutantach, zeznając, że jakieś psychole buszują po lesie, nie uznają nas za wariatów i dosyć szybko powinni sprawdzić całą tę sytuację. My, mając solidne dowody w postaci zdjęć, które powinniśmy robić, jeśli już i tak po prostu stoimy i przyglądamy się każdej masakrze, zyskujemy wiarygodność i wsparcie stróżów prawa.
Pozostawienie broni niestrzeżonej w takich okolicznościach to kolejny kardynalny błąd, który niesie za sobą poważne konsekwencje. Jedyna linia samoobrony została zużyta w powietrze, dosłownie. Dziewczyna, której udało się związać i obić prosiaczka, zbyt długo cieszyła się zemstą, zamiast szybko zakończyć to, co zaczęła i pomóc pozostałym albo po prostu uciec. Wracając, żółty niedźwiedź po zauważeniu Marii razem z okularnicą zaczyna biec w ich stronę, losowo wymachując młotem. Wybiegają na jakąś drogę, po której ktoś właśnie przejeżdża. Mężczyźni słusznie zakładają, że są pod wpływem czegoś mocniejszego niż soczek jabłkowy. Koniec końców sami zauważają Puchatka we własnej osobie. Panowie wyciągają sprzęt i idą porozmawiać z agresorem. Niedźwiadek zbiera solidny oklep do czasu, w którym uznaje, że nie chce już masażu i zrywa połowę twarzy jednego z mężczyzn. Tworzy złamanie otwarte u drugiego. Trzeci klasyczne poderżnięcie gardła, a czwarty pada ofiarą pszczół, które z jakiegoś powodu to coś umie kontrolować. Dziewczyny oczywiście w tym czasie dokładnie się temu przyglądają i dopiero po skończeniu rzezi odpalają samochód. Mutant nie odpuszcza i cały czas próbuje się do nich dobrać. Jedyną rzeczą twardszą od jego determinacji jest gleba, którą zalicza po wciśnięciu przez kierownicę hamulca. Wreszcie. Szkoda tylko, że nic sobie z tego nie robi. Wyciąga ogłuszoną okularnicę i dekapituje na miejscu. Maria, z racji, że samochód zawiódł, jest następna w kolejce. Sytuację ratuje Krzyś, zgniatając Puchatka między dwoma samochodami. Ostatnie powstanie znanego żółtego misia kończy się poderżnięciem gardła Marii. Ostatecznie tylko Krzyś uchodzi z tego cało, podobnie jak my po obejrzeniu tej abominacji. Na tym film się kończy. O, raczej tego nie robię, ale tutaj muszę. Film był tragiczny, odwołuję po kostiumy, animacje i jakąkolwiek logikę. Wypunktowałem tylko część głupoty, w innym wypadku cały ten film byłby narzekaniem na jakość tego czegoś. Mniejsza. Mam nadzieję, że film ci się podobał. Jeśli tak, to zostaw łapkę w górę i komentarz. To są aktualnie patroni, serdecznie dziękuję za wsparcie. Tymczasem do następnego i cześć!